Jestem dziadkom wdzięczna, dlatego y, babci jestem wdzięczna za pyszne obiady, dziadkowi za to, że zawsze jak tam przyjeżdżam, to poducza mnie w matematyce i dzięki niemu mam lepsze oceny. Y, Życzę Wam dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, miłego dnia i miłego dnia babci i dziadka.
Jestem dziadkom wdzięczna y, za to, że się mną opiekowali przez większość mojego dzieciństwa, za to, że y, właśnie poduczali mnie w wielu przedmiotach. Tyle.
A życzenia masz jakieś dla dziadków?
A, to tak. Y, y, babciu wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Babci, dziadku wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Dziadka. Kocham was.
Dziękuję dziadkowi za to, że mnie odbierał z przedszkola, że bawił się ze mną, jak byłem młodszy, że brał mnie zawsze na góry i bierze, do lasu, na pustynię, na grzyby, na jagody. Nie zawsze chciałem chodzić, ale dziękuję za to, że trzymał u mnie formę. E, a babci dziękuję za to, że zawsze przy mnie była. Jak ją o coś prosiłem, to mi na przykład kupowała, lecz nie zawsze. Dbała o mnie tak jak dziadek. Zawsze jak byłem młodszy, mnie karmiła. No tak. <laughs> E, dziadek też. Dlatego życzę im, żeby długo żyli, żeby byli szczęśliwi, e, żeby dziadek więcej chodził, żeby nic go nie bolało tak jak babcie, e, i żeby babcia do nas częściej przyjeżdżała.
Dziękuję dziadkom, dziadku, dziękuję dziadkowi za to, że mi y, robi dobre obiadki, a babci dziękuję za to, że mi robi pyszne ciasta.
Jakie ciasto najczęściej jesz u babci?
E, babkę.
A co dziadek gotuje najczęściej?
E, zawsze gotuję najczęściej rosół.
A lubisz jeść?
Tak.
Coś jeszcze chcesz powiedzieć?
Dziękuję dziadkom za to, co wszystko, e, za wszystko, co dla mnie zrobili. E, babci za e, to, że mi pomaga w wszystkich e, moich szkolnych rzeczach, e, odrabia ze mną lekcje i za to, że zawsze mnie ugości w swoim domu. I wszystkiego najlepszego z okazji tego pięknego waszego dnia. Dziękuję.
Bardzo lubię moich dziadków, bo zapraszają mnie na obiady i spędzają ze mną dużo czasu.
Co najczęściej jesz na obiadki u dziadków?
Rosołek.
A bawicie się w jakieś gry?
Czasami.
A jaka jest twoja ulubiona gra?
Dobble.
A jak się w nią gra?
Że ma się raz jedną kartę albo kilka kart i się zabiera, albo się dokłada.
A kto najczęściej wygrywa, babcia, dziadek czy ty?
Ja.
A cieszysz się, jak wygrywasz? Super. A życzysz coś jeszcze dziadkom?
Żeby byli zdrowi.
Um, babcia i dziadek poświęcają dla mnie czas, kiedy, bo gdy byłam na urodzinach, to oni też, oni, oni tam przyjechali. No i jeszcze zapraszają mnie też na obiady i najczęściej jem kluski. I pozwalają mi oglądać bajki rano i wieczorem i w środku dnia. I idą na spacer z pieskiem.
Lubisz?
Pozwalają z pieskiem spać. I, po, i też lubię ich dlatego, że oni też poświęcają troszkę więcej czasu niż na swoje potrzebne bardziej rzeczy.
A lubisz spędzać z nimi czas?
Tak, lubię. No, no, babcia lubi ze mną gotować.
Co najczęściej gotujecie?
Gotujemy najczęściej ciasta jakieś, naleśniki. No a druga babcia, ona pozwala nam oglądać dużo bajek.
Dobrze, dziękuję.
Babcię bardzo kocham dlatego, że robią dobre obiady. Jeszcze dziadek robi fajne obiady.
Co gotujecie z babcią?
Fajny rosołek, kluski z serem, spaghetti,
A co najbardziej lubisz jeść u babci?
spaghetti. Jeszcze inne różne rzeczy.
A bawicie się w jakieś zabawy z babcią lub dziadkiem?
Nie. Lubię też na przykład, jak, jak czytają książki mi.
A życzenia dla dziadków jakieś masz?
Syna, żeby dużo żyli.
Moja babcia robi przepyszne zupki.
Jaka na przykład?
Babcia Hela.
A jakie zupki robi?
Chrupniki.
A z innymi babciami lub z dziadkami masz jakieś wspomnienia?
Czytamy różne książeczki.
A lubisz spędzać z nimi czas?
Tak.
A gracie w jakieś gry na przykład? Jak tak, to w jakie?
Tak. Sen. I chyba tyle.
A chciałabyś życzyć coś swoim dziadkom?
Spełnienia wszystkich marzeń.
Kocham ich za to, że robią przepyszne naleśniki i wszystko. I że po prostu żyją. I że robią y, przepyszne jedzenie.
Z czym na przykład najczęściej jecie naleśniki?
Ze wszystkim.
A bawicie się w jakieś zabawy na przykład?
Mm.
A chciałabyś im życzyć czegoś?
Mm, żeby nie byli chorzy i żeby mieli więcej przyjaciół i żeby żyli długo i szczęśliwie.
Byłem z dziadkiem w górach.
Gdzie byliście w górach?
Na Baraniej Górze z Brennej jechaliśmy godzinę, potem szliśmy bardzo długo.
A fajnie było?
Tak.
A z babcią masz jakieś wspomnienia na przykład?
Nie, raczej nie. Bardzo kocham też moją babcię i dziadka, bo są moją rodziną.
A chciałbyś im czegoś życzyć?
No, żeby byli zdrowi, żeby wszystko im się układało po planach, jak chcieliby. Żeby w życiu mieli wszystko dobrze. Tego. No to koniec.
Tyle?
Tak.
Życzę dziadkom.
Yy, życzę dziadkom, żeby długo żyli.
Co jeszcze im życzysz?
Mm.
Żeby byli zdrowi.
A masz jakieś wspomnienia z dziadkami?
Nie.
A gracie często w jakieś gry? Lub się w coś bawicie?
Tak, w gry.
A w jakie na przykład?
W szachy.
Kto najczęściej wygrywa?
Mm, dziadek.
A lubisz z nim grać?
Tak.
Okej.
Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Babci i Dziadka, zdrowia, szczęścia i żebyście żyli sto lat.
Wszystkiego najlepszego babci i dziadku. Życzę wam, żebyście długo żyli. I, no i koniec.
A masz jakieś super wspomnienia z dziadkami?
Mm, no nie pamiętam. Ale jakieś na pewno mam.
Życzę wszystkiego najlepszego dziadkowi i babci, żeby żyli sto lat i żeby nigdy się nie poddawali w przygodach.
A masz jakieś super wspomnienia z dziadkami?
No, z babcią jedną mam.
A jakie na przykład?
Że zawsze, gdy u niej nocuję, to robimy rano pancake'i.
Lubisz spędzać z nią czas?
Tak.
Bardzo ją kochasz?
Wszystkiego najlepszego, że tak się o mnie troszczycie, że, że tak się, że tak mnie kochacie. Ja was bardzo kocham też i chcę, żeby mieliście zawsze dużo zdrowia.
Chciałabym podziękować mojemu bab- mojej babci i dziadku za to, że po prostu tutaj są i, że po, i za te wszystkie razem spędzane chwile. I chciałabym im życzyć dużo zdrowia, szczęścia, wiele sukcesów.
Spędziliście razem jakieś super chwile?
No, mam o nich opowiedzieć. No na przykład byliśmy raz na wakacjach nad jeziorem z moją babcią i z moim dziadkiem.
Jeśli chcesz.
No i po prostu było bardzo fajnie. Miło spędziliśmy czas.
A lubisz z nimi spędzać swój czas?
Tak, cieszę się wtedy bardzo.
Okej.
Dziękuję ci babci i dziadka za wszystko na mnie robią. Kupują mi prezenty, spędzam z nimi czas, robią, żebym miała jak najlepiej. No i dziękuję.
Droga babciu i dziadku, życzę Wam dużo zdrowia, szczęścia, spełnienia marzeń, żebyście mieli dużo pieniędzy, dużo urlopu. No i chciałabym podziękować Wam, że jesteście ze mną, jeździcie ze mną, no gdzieś tam. I raz było bardzo fajnie, jak po, pojechałam z Wami do Egiptu.
Moim fajnym wspomnieniem z dziadkiem jest to, że zawsze jak odbierał mnie z przedszkola, to kupował mi co chcę w sklepiku obok.
A z babcią?
Koniec. A z babcią to podobnie, tylko babcia trochę mniej mi kupowała.
A czy chciałbyś jej coś życzyć?
Babci życzę, żeby była zdrowa, a dziadku życzę, żeby spoczywał w pokoju.
Jak byłam mała i chodziłam do przedszkola, to wtedy jak babcia mnie odbierała, to zawsze chodziliśmy gdzieś do sklepu i babcia mi y, coś kupowała zawsze.
A z dziadkiem masz jakieś wspomnienia?
Tak. Y, bardzo często jak do niego jeżdżę, to chodzimy z nim na przykład na grzyby lub y, jak na jagody.
Super, a chciałabyś im coś życzyć?
Tak.
Proszę.
Kochamy was, dziad. Kocham was, dziadek i babcia.
Babciu, lubię two- babciu Elo, lubię twoją zupę grzybową e, i jak mnie, e, i jak pomożesz mi zasypiać, a babciu Jadzie, lubię twoje pierniczki i twój rosół.
A, a chciałabyś życzyć coś swoim babciom lub dziadkom?
E, Dużo szczęścia, zdrowia i żebyście jak najdłużej żyli.
A kochasz ich?
Tak, bardzo.